Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pardi z tej strony. Tutaj piąteczek wieczór, teoretycznie zaraz miałem kończyć pracę, jeszcze została mi wymiana oleju, ale mówię nie, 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 tego nie odpuścimy, muszę to nagrać. Zobaczycie tutaj e, szok, przynajmniej ja już szok przeżyłem. Zobaczycie dlaczego. Tak, samochód przyjechał na wymianę tam e, tulei pływającej z tyłu, wymiana klocków przód i tył. Okazało się, że zaciski z tyłu zapieczone, także poszedł zestaw reparacyjny, naprawa tylnych zacisków, jakieś zawieszenie z przodu, jakieś tam wibracje, inne takie błędy. No i został mi, jak mówię, olej do wymiany. Czyli standardowo odkryłem, filtr sobie odkręciłem, filtr tam marki tam nieważne, normalny, standardowy olej, odkręciłem korek też, normalny, płynny olej się wylał, wszystko na pierwszy rzut oka w porządku. No i oczywiście odkręciłem sobie korek wlewu oleju, no i doznałem szoku. Przynajmniej ten szok doznałem odkręcając tego, no ale stwierdziłem, co tu tutaj będę dużo e, mówił, trzeba zacząć robić. Na waszych oczach ściągnę tutaj pokrywę zaworów. Jedno, co wykonałem, no to oczywiście postawa filtra powietrza już sobie wyleciała, żeby tutaj nie przedłużać materiału. No i zobaczymy wszyscy, co jest pod e, pokrywą. Zadzwoniłem do klienta, zapytałem się, czy on, e, kiedy on zmieniał ostatnio raz olej. Powiedział, że gdzieś tam sobie zmieniał ten, ten olej. Normalnie na bieżąco. Pytałem się, czy Boże, czy powiedz mi, kurde, tylko chłopie, czy ja ci ten olej kiedykolwiek w życiu zmieniałem. Powiedział, że nie. No i tutaj ucieszyłem się, bo jak ja bym coś takiego, kurwa, zrobił, to naprawdę ludzie, to ja bym po prostu się chyba nie wiem, co zrobił. W każdym razie gdzieś ktoś kiedyś, chociaż ja już od razu wiedziałem, że na pewno nie ja, bo ja tych, tej marki filtrów nie używam. No ale nie wiadomo, co by się mogło wydarzyć, może nie wiem, jakieś... Nie, nigdy tego filtra nie zakładałem u mnie, także na pewno to nie było robione. No i dobra. Więc tutaj miałem też e, takie troszeczkę uspokojenie, że to nie u mnie się wydarzyło, no ale olej był wymieniony niedawno. No to zobaczycie, jak olej został wymieniony niedawno. I jak ktoś mógł coś takiego przegapić. Czyli standardowo ceweczki wylatują. Olejem zalane nie są, czyli uszczelki trzymają jak najbardziej. I teraz to jeszcze i jedziemy dookoła śrubki. I teraz biorąc pod uwagę to, że na przykład nie zauważyłem tam, dobra, gdzieś tam jakiś lejek czy coś, wlewam olej na pałę, no to mógłbym się nieco zdziwić. Weźmiemy sobie ten kluczyk, coś tu jest pomieszane, dobra.
Już miałem taki filmik raz z zdjęcia pokrywy zaworów. Jakieś trzy lata temu. I teraz idzie to już znacznie szybciej. Znaczy auto nie mam na auto nie mam na podnośniku, bo już sobie go zrzuciłem, troszeczkę mi odjeżdża. No ale powiedzmy, że jest ok. No to jeszcze magnesik, żeby te powyciągać. No i jedziemy jeszcze jedno. Pod instalacją. Mam nadzieję, że dalej jest, dalej jest inaczej niż w tym obrębie, gdzie wzrok mi sięgnął po odkryciu korka. Że mam nadzieję wielką, że jest naprawdę inaczej, że tu jest czysto, a to co widziałem to jest tylko... No to chyba... Chyba nie. Zobaczcie. A teraz zobaczcie tutaj. Patrzcie. Ja pitole. Dobra. Może naprawdę szkoda palca do, do ruszania tego. Może jakąś rękawiczkę sobie ubiorę na rękę. Ja pierdzielę. Normalnie jeden gnój. Dobra, wezmę sobie jakiś też papierek, żeby tu też nie była jakaś reklama, bo tu mam z tym. Dobra. Zobaczcie. Coś takiego sobie. O, o ja pierdzielę. No. Masełko. No. A gdzie reszta? Słuchajcie, wiecie co to tak wygląda jakby... Jakby to olej z, z wodą się pomieszał czy coś? No zobaczcie, to tylko taka mała namiastka. Zobaczcie, całe, całe wszystko w tej mazi tutaj jest. Tutaj na, na silniku. Tutaj nawet właśnie tu otworzyłem ten korek i tu było właśnie, widziałem tą kubkę tutaj.
Ech. Tak to właśnie nam tutaj wygląda. Wszystko w miarę, w miarę czyste. Cała góra zapierdzielona. Może to świadczyć chyba głównie z tego, co widzę, szczególnie tutaj po tym białym nalocie, jak o bardzo, bardzo, bardzo zawilgoconym e, oleju. Także zapytamy się właściciela, jakie dystanse on sobie autkiem jeździ. No bo jak, kurczę, z czego takie coś? Ze, z niewymiany oleju? Sami e, zobacz, sami zdecydujcie, jak, z czego to może być, bo naprawdę cała pokrywa pokryta, górna oczywiście, bo wiadomo, woda leci nam do góry, paruje. Wszystko u góry pokryte takim dziadostwem, także czyszczę to wszystko, ile się tylko da. Tutaj oczywiście pokrywa będzie nowa, bo mamy ją na zewnątrz. Pozbierać wszystkie tutaj te elementy z tego, z pokrywy, z tej z klawiatury. No i co? No i wlać olej. Niech chłop jeździ, no ale kurczę, odma zatkana. Nie ma takiej możliwości. Tutaj jest wszystko tak jak trzeba, tak czy inaczej, czy były odmy, czy nie były, czy były zerwane, czy nie było. Nigdy w tym silniku nie widziałem aż takiego dziadostwa. Także tutaj widzieliście, jak to wygląda. Czasem warto spostrzec, zobaczyć na różne elementy, czyli po, przy wymianie różnych, gdzieś tam jeszcze oko wsadzić, zainteresować się, bo coś takiego wymyć zawsze jest to lepiej niż wlać olej na coś takiego. Także wrzucam zaraz filmik Wam, żebyście mieli na piątek wieczór. Życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!